Witajcie, ja jestem Robi i to jest taki krótki monolog, mam nadzieję, że będzie krótki, na temat odcinków na najbliższe 2 tygodnie, czyli od 10 to jest poniedziałek, to jest dzień, w którym dostajecie pierwszy film, czyli ten film dostajecie w niedzielę. To prawdopodobnie 23 to jest przedostatnia niedziela sierpnia, czyli no ogółem 2 tygodnie. I to będzie tak. Wszystko oczywiście o godzinie 10, jak zwykle. W poniedziałek godzina 10 to wy macie, już tutaj sprawdzam. Ej no. No dobra, się zwaliło coś. To macie Minecrafta Minigames Hide and Seek. Potem macie 14 sierpnia, jest to piątek. Kolejny odcinek minigamesów. Potem jest to 17 sierpnia, oczywiście godzina 10, powtarzam. Counter-Strike. Potem 17. Czemu to jest? A, dobra, bo tego nie przestawiłem. Potem będzie 21, godzina 10. Minigames. Kolejne. No, dwa odcinki, ale przynajmniej jest co oglądać. I teraz mi się renderuje kolejny. Znaczy co mi się teraz renderuje? A, teraz mi się renderuje znów kolejny odcinek Minigamesów 11, który będzie... No to sobie tak szczerze to przeleciałem na całe wakacje filmy. A to jeszcze dostaniecie na te 2 tygodnie. To będzie tak jeszcze. 24 dostaniecie jeszcze minigamesy oczywiście. Tak, minigamesy. Przepraszam za katar. 28 oczywiście kolejne minigamesy. I zaraz, bo już coś tutaj nie układa w obliczeniach. Filmów w ogóle nagrałem ja ile? Na całe 2 tygodnie wystarczy mi 4 filmy. Dobrze, tak będzie ustaw. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Piąty mi się renderuje i szósty jeszcze będzie chyba... Tak, szósty jeszcze będzie. Szósty jeszcze będzie.
I tak jeszcze prawie na całe wakacje, bo oczywiście ten 31, ten ostatni dzień sierpnia, to oczywiście oni interwał taki, że to ostatni dzień wakacji, więc tutaj można się nacieszyć. Przeszło tutaj za brata z tyłu, jak zwykle. No i... No będziecie i tak mieli wypisane to, gdzie, kiedy, jak i w ogóle to actionem nagrywam. Już 3 minuty. Nagrywaj ciszę, dobra, walić to. No to jeszcze tak, że również się pochwalę, że byłem na Magic Malbork. Inaczej to się mówi magiczny... Zaraz, jak to się mówiło? Magiczna noc w magicznym mieście. O, tak to się nazywa, ja również to nazywam. Coraz bardziej to się staje popularne z roku na rok. To była magia, to jest czysta fizyka, jest to magia światła. Akurat w tym roku było to pokazane w ogrodach Malbork Welcome Center. To, co oni zrobili, to było po prostu piękne. To znaczy, będziecie mieli tam jakieś wycinki z telefonu nagrane, ale to, co tam było zrobione, to było po prostu przepiękne. Po prostu nie z tej ziemi. To po prostu... To ja nie uwierzyłem, że oni coś takiego mogli wymyśleć. Oczywiście rok temu było prawie, że to samo. Rok temu to chyba... Czy 2 lata temu, tam nie pamiętam, w którymś tam roku, chyba 2013 albo 2014, była taka kobieta, co robiła na piasku. Kurde, w ciągu 2 minut ona mogła narysować zamek, mnichów idących i jeszcze jakieś pole. No to ja nie mam pytań i no tyle. No więc w odcinku będziecie mieli tutaj, oczywiście tam jeszcze będziecie mieli później te jakieś tam wycinki, które zresztą nieważne, tam dostaniecie sobie zajęcie. Dobra, to już nadchodzi 5 minut, więc...